Uwaga! Wszystkie sceny driftu zostały wykonane przez profesjonalnego kierowcę na zamkniętym terenie z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa. Nie próbujcie tego sami. Welcome Group.
Czujesz to? Zapach spalonej gumy?
To Dodge Challenger S R T w Scat Packu z rocznika?
dwa tysiące dziewiętnaście.
Lecimy z tym!
Wow! A, normalny dzień w Welcome Group. Ech. Dziś na tapecie mamy to maleństwo, a dokładnie jest to Dodge Challenger S R T z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ta bestia ma pod maską sześć cztery V osiem HEMI i pięćset koni mechanicznych. Do setki rozpędza się w cztery trzy sekundy. Co mam wam powiedzieć, e, o spalaniu? No, samochód pije więcej niż twój wujek Staszek na weselu. Samochód ma napęd na tył, więc bączki śmiało możemy nim kręcić. A co mamy pod maską? E, pod maską jest sześć cztery V osiem HEMI. E, mamy tutaj ponad pięćset koni mechanicznych. Moment obrotowy to sześćset pięćdziesiąt newta. Słuchajcie, e, tutaj wszystko w-, wygląda naprawdę fajnie i profesjonalnie. No nie kazali mi tu nic dotykać ani podchodzić, bo podobno jest ciepło, ale nie ma się co dziwić, no bo laka paliliśmy.
Jeżeli chodzi o środek, mamy tu scat pad, czyli charakterystyczne logo pszczółki również na fotelach. Samochód ma automatyczną ośmiobiegową skrzynię biegów, sportowe fotele, które idealnie są dopasowane do stylu jazdy oczywiście tym samochodem. No mamy tutaj również system bezpieczeństwa Launch Control, także naprawdę jest to furka na wypasie.
Ten przód wygląda, jakby miał pożreć twój portfel.
A moim zdaniem ten przód wygląda, jakby pożerał dwa Mustangi na śniadanie.
Zdalne odpalanie z kluczyka. Chcecie usłyszeć dźwięk prawdziwej V osiem?
No pewnie, że chcecie.
No to idziemy dalej. Posłuchajcie, jak mruczy ta kicia. To na pewno nie jest ekologia. Balsam dla moich uszu. Maska takie, jakie wychodzą w serii. Wloty powietrza. W pięć siedem tego nie ma, ale przy lampie możemy sobie wsadzić tam rękę, sześć cztery to mają. I wide body, poszerzenie na kołach. Właściciel sobie dorobił dokładki. Felgi dwudziestocalowe, szerokie na jedenaście cali. Opony to możemy pozbierać z asfaltu.
Te opony żyją krócej niż twoje postanowienia noworoczne. A jeżeli chodzi o te felgi, dwudziestki są najlepsze.
Mamy zajebisty spoiler, wydech aktywny, tarcze i hamulce Brembo. Opony zjechane jak babci laczki. Sprinter dołożony. Właściciel nie kupił sobie tego auta, żeby jeździć do sklepu po bułki.
No pewnie na bułki przy tym aucie to już by nawet nie stać, co nie?
Ile musisz lać do tego?
Ile wlezie?
Dobra, no to kręciliśmy bączki, robiliśmy szybkie jazdy, no to teraz czas na test wydechów. Maestro, graj! To jest prawdziwy dźwięk V osiem! Muscle car! Ale jest petarda, nie? Jest tak na bombie, że jest petarda!
Ten egzemplarz przyjechał do nas stylistycznie uszkodzony, a jego naprawa wyszła niecałe dziesięć tysięcy złotych.
Dlatego jeśli chciałbyś mieć takiego bączka już u siebie, w swoim garażu, napisz do firmy Welcome Group, a pomożemy zrealizować Ci ten projekt. Takiego Dodge'a możemy ściągnąć w budżecie między sto a sto dwadzieścia tysięcy złotych.
Zapraszamy do Welcome Group.
To by było na tyle w tym odcinku, dlatego jeśli Ci się podobało, zostaw lajka, napisz komentarz i widzimy się w następnych materiałach.
A co będzie dalej? Zobaczcie sami. Gotowy? Gotowy? Start!
Popaliliśmy gumę, samochód się trochę pokurzył, także zasłużył na kąpiel i odpoczynek. A gdzie? W cycuś, glancuś. Po wizycie u nas lakier wygląda lepiej niż twoja była na Instagramie.